w w w kropka głęboka świadomość kropka p l, portal pozytywnego rozwoju świadomości. Siemanko, z tej strony Iza, Głęboka Świadomość. Jestem Iza i kocham swoje zaburzenia. Tak, kocham swoje zaburzenia i po raz pierwszy raz w życiu mogę to powiedzieć z pełną odpowiedzialnością i z pełną pewnością tego, co mówię. Całe moje życie polegało na procesie pokochiwania siebie i od wielu lat miałam taką intencję, żeby w pełni pokochać siebie, ale cały czas była walka z tym cieniem w sobie, z tymi słabościami swoimi, z pewnymi cechami siebie samej, które zawsze za, za wszelką cenę chciałam zmienić. A kochani, to się okazuje, że my pewnych rzeczy w sobie nie jesteśmy w stanie zmienić. I są osoby, na przykład takie jak ja, czyli osoby bardzo neurotyczne, osoby po różnych przejściach traumatycznych w życiu, osoby z zaburzeniami różnego typu i z taką historią życiową, która po prostu wpłynęła na naszą osobowość, na nasz charakter. I cały sęk tego polega, żeby przekierunkować w ogóle naszą energię z próby zmiany tego, co jest w nas niedoskonałe, co nam przeszkadza, co jest tą kulą u nogi, czego my w ogóle nie akceptujemy, tych słabości swoich. Na, na przykład mm, chcemy być doskonali, tak? Bo są osoby, które mają ten poziom perfekcjonizmu i e, takiego, takiej surowości względem siebie bardzo wysoki. I są to osoby, gdzie bardzo dużo chce się osiągnąć, ma się bardzo duże ambicje, a przy tym na przykład bardzo wysoki poziom wrażliwości i, i neurotyczności. I u mnie to polegało zawsze na takim czymś, że doświadczałam jakby dwóch swoich skrajnych osobowości. Ja jestem zodiakalnym bliźniakiem, więc też u mnie te osobowości bardzo się przejawiają po prostu i w dialogu wewnętrznym, i w podejściu do różnych spraw. Czasem to są w ogóle dwa zupełnie skrajne światy. Ale jakby o co mi chodzi i dlaczego nagrywam to wideo? Bo wiele osób na pewno chce uzdrowić siebie i szukamy różnych metod, technik na to, jak uzdrowić siebie, czyli jak zmienić coś w nas, czego my nie akceptujemy. I okej, są pewne metody, są pewne techniki, narzędzia, które pozwalają nam faktycznie przeprocesować część emocji, zmienić podejście, zmienić nastawienie, ale nie oszukujmy się, jakby białe nagle się nie zrobi czarne i przychodzi taki moment takiej dojrzałości pełnej i gotowości do naprawdę pełnej akceptacji siebie, gdzie po prostu stajemy w prawdzie, w prawdzie o tym, kim ja jestem. I to, kim ja jestem, to jest bardzo indywidualna kwestia. I to, że jest bardzo wiele innych osób, które na przykład nie borykają się z takimi pro, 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 problemami, albo na przykład przeszły je i dla nich to było lżejsze, tak?
I e, to jest bardzo też taka utopijna wizja, że my kiedyś będziemy doskonali, że się pozbędziemy pewnych swoich słabości. My oczywiście z biegiem lat możemy uczyć się siebie, uczyć się zarządzania sobą, swoimi różnymi stanami emocjonalnymi w różnych życiowych sytuacjach. Czy stresem, czy wrażliwością, czy nadmiernym takim rozemocjonowaniem się w różnych kwestiach. I niektóre z tych rzeczy to są po prostu nasze naturalne cechy i to są nasze dary. I tu nie chodzi o to, żebyśmy nagle chcieli się tego po- pozbyć, tak? Bo uznamy, że na przykład sto innych osób dookoła tak nie ma, a my tak mamy, więc się doszukujemy w sobie, że nasze reakcje są złe, nasze zachowania są nieodpowiednie, że my jesteśmy jacyś przewrażliwieni, w ogóle nie tacy jak trzeba i że jeszcze mamy tyle w sobie do przepracowania. Nie, kochani, jedyne co jest w sobie do przepracowania, to to, że trzeba się po prostu odpieprzyć od siebie. I to jest bardzo prosta rzecz, znaczy prosta. Jest to proste, ponieważ nie jest skomplikowane, ale nie jest łatwe i czasami trzeba naprawdę wielu lat prób, żeby do tego dojść i mm, to jest naprawdę bardzo wyzwalające, taka naprawdę pełna akceptacja siebie ze wszystkimi swoimi nie, niedoskonałościami. I ja zostałam zainspirowana dzisiaj do tej rozmowy, ponieważ rozmawiałam ze swoim przyjacielem, rozmawialiśmy akurat na temat swojej neurotyczności, tak? I padło po prostu, wylało się ze mnie takie stwierdzenie: kocham swoje zaburzenia. I dla mnie to było wow. No tak, przecież kocham siebie ta, taką, jaką jestem i ja nie będę za wszelką cenę się starała zmienić, dopasować do otoczenia, być taka jak ktoś inny, albo wkręcać sobie jeszcze takich rzeczy na głowę na zasadzie, że prowadzę taki portal jak Głęboka Świadomość, prowadzę duży fanpage, kanał na YouTubie, jakby mówię dużo o rozwoju duchowym, a często po prostu moje reakcje emocjonalne albo sama na co dzień borykam się z takimi tematami, no, że gdzieś ktoś by patrzył z boku na to i mógł powiedzieć, no jak to, przecież Iza już taka jest rozwinięta duchowo, a tu jakby takich stanów doświadcza albo takie zachowania ma. No tak mam, bo jestem człowiekiem, jestem bardzo wyjątkowym człowiekiem, tak jak każdy jest bardzo wyjątkowym człowiekiem, bo każdy jest całkowicie innym wszechświatem, całkowicie inną indywidualnością i jakby my już dochodzimy teraz do takiego momentu, że naprawdę pora po prostu w pełni zaakceptować siebie takim, jakim się jest, przestać tracić energię na walkę z samym sobą, a ukierunkować tą energię, którą mamy na działanie twórcze, po prostu na robienie rzeczy. I każdy z nas ma na przykład jakiś indywidualny rytm dnia, rytm życia. I dla niektórych jest spoko, na przykład wstawanie o siódmej rano, ktoś woli sobie pospać do dziesiątej rano. Więc jeżeli ty sobie lubisz pospać do dziesiątej rano, to nie szukaj na siłę, że coś jest z tobą nie tak, bo śpisz do dziesiątej, nie? Jakby no dobrze, śpisz do dziesiątej, ale pewnie robisz masę innych rzeczy w ciągu dnia albo masz jakieś inne Zalety i jak, jakieś specjalne umiejętności, których nie ma osoba, która wstaje o siódmej rano, więc my nie musimy się dopasowywać do nikogo, porównywać się do innych osób, tylko po prostu po- pozwolić sobie na bycie sobą. I e, co jest najciekawsze w tym całym mechanizmie, że w momencie, kiedy my tak naprawdę siebie zaakceptujemy i przestaniemy walczyć, to no, pojawia się prawdziwa zmiana, bo żadna zmiana nie wyjdzie z momentu, kiedy my My próbujemy coś na, na siłę zmienić i nie akceptujemy tego naszego tu i teraz i tego, jaka ja jestem w tym momencie. I <laughs> co jest też paradoksalne, że zmiana następuje w momencie, kiedy my naprawdę odpuścimy chęć zmiany i powiemy, pierdolę to, ja jestem taka, jaka jestem, ja już nic nie chcę zmieniać, ja po prostu chcę być sobą. I totalnie mamy takie odpuszczenie, nie te, te, takie z poziomu umysłu, że mm, my chcemy siebie zaakceptować po to, żeby uzyskać zmianę. Nie, już mówimy kij w tą zmianę. Ja nic nie muszę zmieniać. Ja jestem doskonałym człowiekiem, doskonałym istnieniem, dokładnie taki, jaki jestem. I w momencie, kiedy coś takiego się w nas stanie, to nagle ta zmiana, o której marzyliśmy wcześniejsze wszystkie lata, ona zaczyna się zadziewać samoistnie. Więc jeżeli ty też masz tak, że ciągle się do siebie przypieprzasz, ciągle szukasz dziury w całym, ja bardzo lubię to określenie dziury w całym, bo my jesteśmy całością, piękną doskonałością, a czasami no, szukamy sami w sobie tej dziury w całym. No i to jest trochę bez sensu, no ale wiadomo, warto szukać, bo cały ten proces poszukiwania też daje bardzo dużo informacji, można zgromadzić wiedzę fajną, którą można potem wcielać w życie. No ale przekaz tego filmiku jest taki, że człowieku, po prostu pokochaj siebie takim, jaki jesteś. Jesteś super i nie musisz słuchać tego, co mówią tobie inni. Bo to, że inni stosują metody, które dla nich są skuteczne, to nie znaczy, że to są metody, które są skuteczne dla ciebie. Bo ty masz swoją specyfikę, ja mam swoją specyfikę, każdy człowiek ma swoją specyfikę i Nie, nie ma opcji znaleźć jednej uniwersalnej metody, jednej uniwersalnej prak- praktyki duchowej nawet, którą mogliby zastosować wszyscy i która u, każ- u każdych da takie same efekty. Mm, czyli prostota też. Po prostu mm, szanujmy siebie, szanujmy swoją intuicję, szanujmy swoje ciało, bądźmy zrównoważeni w miarę możliwości, czyli równoważmy różne sfery życia, żeby nie zaniedbywać, na przykład jeżeli się skupiamy na pracy, no to żeby nie poświęcić kosztem tego na przykład relacji ze znajomymi, tak? Jeżeli skupiamy się na swoim zdrowiu, no to żeby nie zaniedbać na przykład rozrywki w swoim życiu, tylko faktycznie na tyle umiejętnie zarządzać sobą w czasie, żeby wszystkie te obszary móc mieć zaspokojone i tą energię, którą kierunkowaliśmy do tej pory na właśnie walkę ze swoimi demonami, ze swoimi słabościami, nagle odpuścić i ją ukierunkować po prostu na robienie rzeczy. I czasami może przydać się do tego jakaś przerwa, teraz są akurat wakacje, jest dobry czas na jakiś e, krótki urlop. E, ja zachęcam też Was bardzo serdecznie do obejrzenia wywiadu z Jadwigą, który nagrałyśmy e, niedawno na temat właśnie budzenia mistrza w sobie, e, szanowania siebie, miłości do samego siebie. E, no i co? No i tyle. E, ja kocham bardzo siebie, mam nadzieję, że Wy kochacie też siebie e, i spełniajcie swoje marzenia, bądźcie sobą i do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam. A jeśli czujesz, że potrzebujesz wsparcia w tym temacie, w tym jak siebie pokochać, jak siebie uszanować, to ja Ciebie zachęcam bardzo serdecznie do wejścia w taki dwumiesięczny, trwający sześćdziesiąt sześć dni proces praktyki codziennej wdzięczności. I zapraszam Cię do prowadzenia dziennika wdzięczności, Wdzięcznopis. To jest moje autorskie rozwiązanie, dziennik, który stworzyłam w zeszłym roku, a sama korzystałam z takiego narzędzia przez około dwa lata i bardzo, bardzo mi to pomogło właśnie w pokochaniu siebie, w docenieniu siebie. Link do tego dziennika znajdziesz w komentarzu i gwarantuję Tobie, że jeżeli poprowadzisz ten dziennik systematycznie, regularnie, bez szukania wymówek, bo to jest tylko dziesięć minut dziennie, maks dziesięć minut dziennie, które poświęcasz sam sobie, poświęcasz po to, żeby zbudować pewność siebie, zmotywować się do działania, do, docenić siebie, to gwarantuję Tobie, że Twoje życie naprawdę, naprawdę zmieni się. Spróbuj sam i daj znać w komentarzu, jakie były tego efekty u Ciebie. Pozdrawiam.